Siema, ziomki, ziomale, witam XaNTora na kanale pewnie wyczekiwanej aktualizacji przez moich widzów, yy, czyli aktualizacji z akwarium. Yy, witaj w akwarium, znajdziesz je w kurorcie, odblokujesz po zdobyciu jego szóstego obszaru. Zbuduj swoje własne oceaniczne akwarium. Różnorodność unikatowych ryb o rozmaitej liczbie gwiazdek. Im wyższa liczba gwiazdek, tym rzadszy gatunek ryby. Twoje ryby mogą wykonywać oceaniczne misje i zdobywać akwariowe monety. Karm swoje ryby, aż osiągną dorosłość. Dorosłe ryby mogą się rozmnażać, dać ci losową rybę o wyższej liczbie gwiazdek. Tak. Akwariowe monety możesz wymienić nie tylko na nowe ryby, ale także na rozmaite nagrody, czyli dekoracje w akwarium. Nie zapomnij odwiedzić akwarium swoich sąsiadów. Możesz pożyczać od kumpli ryby do wykonywania misji. Yy, napisali ryby. Powinno być rybę, jedną rybę dziennie. Jeszcze więcej ciekawych typów rozgrywek czeka, byś je odkrył. Pomóż mamie w jej badaniach akwarium, wspólnie odkrywając niekończące tajemnice podwodnego świata. Dobrze. I oczywiście przechodzimy. Tu jest, tu jestem oczywiście u mnie na farmie. Przy okazji sobie puszczę. Albo nie, nie puszczę sobie śmigłowca. Eee, jest, mamy akwarium. Ono jest oczywiście na szóstym polu w kurorcie, ale pojawia się tutaj, tutaj tak jakby po środku, po lewej, przy tym kurorcie z boku, nie? Czyli pewno to jest raz, dwa, trzy, cz-, nie wiem jak to jest, które to szóste. Tutaj jest pole, ale tutaj nam się pojawia to akwarium i codziennie, każdego dnia mamy taki kufer, który daje nam pięćdziesiąt monet, tak? Jakby ktoś zbankrutował, nie dał rady naprawdę robić tych misji na rybkach, to yy, ten, to oczywiście yy, te pięćdziesiąt monetek codziennie może odebrać, jako się podratować, tak? No. I robimy tutaj misję oczywiście. Yy, tylko yy, żeby rybki mogły robić misję, muszą mieć energię. Tu na przykład mój hop hop ma trzy energii, czyli może zrobić w sumie trzy misje. Ale na przykład mam rybki trzeciego poziomu, które nie mają energii. Na przykład hał hał tutaj nie ma energii i już nie może robić misji.
Tak samo, nie wiem, czekaj, nie, ta tortowa ryba może, Tytus jeszcze może, ale mam tylko dwie ryby trzeciego poziomu, które mogą robić misję. No i tak, nie mam w ogóle rybek czwartego poziomu, nie wiem, czy mógłbym pożyczyć w ogóle. I na przykład jak tutaj dam szybki wybór, to oczywiście doda mi rybki drugiego poziomu. I czwartego poziomu nikt jeszcze rybek nie ma. Chyba nikt jeszcze nie ma czwartego poziomu. Tak więc na razie tych misji nie mogę robić na osiem godzin. A tutaj mam oczywiście dwie rybki trzeciego poziomu. Na misję na sześć godzin puszczam. O, fajnie. I mogę zrobić start, tak? Po sześciu godzinach dostanę sto monet, sto oceanicznych monet. To jest specjalna waluta w tej grze. Dobrze. Tutaj jak mi się zwolnią po sześciu godzinach te rybki, no to będę mógł wykorzystać do następnych misji. O, i tutaj jest przykład, na przykład misja na cztery godziny za pięćdziesiąt monet. I mogę pożyczyć rybkę trzeciego poziomu od jakiegoś kumpla. Ważne, że to tylko kum-, od kumpli można pożyczać. I tutaj pożyczę od Natson rybę, tak? Dobra. Pyk, pożyczam i dzięki temu mogę robić tą misję na cztery godziny. Tutaj innych misji już niestety nie mogę robić i chyba nie porobię dzisiaj. Tak. Kolejna rzecz. Roz-, karmienie rybek. Właśnie. I tutaj e, możemy karmić rybki. Szkoda, że nie są podane nazwy potraw, ale tu oczywiście wiele osób wie, że to jest, to jest, to są plony, to jest, to, to jest plon na kurorcie, to wszystko tutaj się daje plony, chociaż to jest, fiołek to jest plon na wyspie, bąbelkowy kwiat to jest plon na wyspie, ta trawa to jest plon na wyspie. Te dwie potrawy to nie mam pojęcia, co to jest, nie można zobaczyć nazwy, ale tą potrawę można zobaczyć, tak? I tutaj powiedzmy nakarmię tą rybkę pierwszego poziomu i ona w tej chwili jest dorosła, tak? Tutaj też nakarmię rybkę pierwszego poziomu, ona w tej chwili już jest dorosła. Tak samo tą mogę nakarmić sto, jest dorosła. Zauważcie, że te, ta rybka jak już jest dorosła, to już nie mogę jej nakarmić, nie? No. Jak już jest dorosła, to nie ma możliwości karmienia, to tak samo nie ma możliwości karmienia. Tu nakarmię. Później przejdę do kuchni pokazać, która to potrawa i jakie porady w związku z tym, bo warto zaopatrzyć się w drzewo, które Dzięki któremu możemy gotować tą potrawę. No. I warto karmić ręcznie rybki. Chociaż w zasadzie, o patrzcie, tutaj karmiłem rybki inną potrawą. I w zasadzie to jak nakarmię za sześćdziesiąt, to będzie miała dwieście dziewięćdziesiąt energii. Yy, nie opłaca się chyba, tylko lepiej za sto, nie? Będzie miała pełne yy, trzysta. No. Yy, tutaj, o, tutaj dwieście pięćdziesiąt na trzysta to lepiej nakarmić yy, karmą za pięćdziesiąt, czyli bąbelkowym. O, jest nakarmiona. Mm. Tutaj też dwieście pięćdziesiąt na trzysta, bo widocznie karmiłem innymi karmami, to bąbelkowym nakarmię, mam tego dużo. Tutaj też do pełna nakarmiona. O, tutaj też nie opłaca się karmić za stówę, tylko nakarmię za pięćdziesiąt i później dwa razy za stówę nakarmię. Tutaj też za stówę nakarmię. Później będę mógł, jak już widzę, że mam tutaj równo wszystkie rybki po sto, nie ma po pięćdziesiąt różnych wartości, to mogę później karmić, yy, kliknąć tutaj karm wszystkie i z tej listy karm wszystkie można wybrać jedną konkretną potrawę i karmić. Dobrze. I w tej chwili, <clears throat> jak rybki mają tą pe- pełne serduszka, pełną energię, to można je rozmnażać, tak? Za jedną rybkę, tylko yy, nie, yy, trochę się zamotałem. Yy, lepiej wykorzystywać rybki, które nie mają już energii. Oczywiście moje rybki mają energię tutaj, ale wiadomo, rybki pierwszego poziomu nie są aż tak wartościowe. To sobie rozmnożę dwie rybki pierwszego poziomu i jest szansa, że z dwóch rybek pierwszego poziomu dostanę rybkę drugiego poziomu. Ale może też się pojawić pierwszego poziomu. Zobaczmy, co dostanę. Puk, jest! Rybka drugiego poziomu. I w tej chwili mogę ją nakarmić, tak? Tutaj mi się y, pojawiła na liście bulbul. Trzy dni muszę ją karmić za stówę, nie? Lub więcej dni. I w tej chwili można zobaczyć, jak wygląda menu karmienia wszystkich. Oczywiście y, jak kliknę karm wszystkie tutaj, to tylko podpłyną niby wszystkie rybki, ale karmi się ta jedna, nie? No. No bo nie mogą się wszystkie, wszystkie nakarmić, bo, bo nie są głodne. No. I tutaj e, w sumie mógłbym zaryzykować i stworzyć rybkę trzeciego poziomu z rybek drugiego poziomu, tak? I może bym miał do misji, tak? No zobaczmy.
Miał, miał, schał, hał. I tu, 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 puk, jest! Rybka trzeciego poziomu. Fajnie. Super. I czy mam jeszcze jakieś pierwszego poziomu? Pierwszego poziomu mam, oczywiście. Zobaczmy. Pyk, Mumu, Tytus. No nie, niestety widzicie, czasami wychodzi rybka pierwszego poziomu. Tutaj trochę szkoda oddawać rybki y, z maksymalną ilością energii, ale tu ma dwa, tu ma trzy. Zaryzykuję, może dostanę rybkę trzeciego poziomu. Pyk. No nie, tylko drugiego poziomu, tak więc straciłem nawet rybki, które miały, miały energię. O, tutaj y, mam rybkę trzeciego poziomu y, z zero energii, ale nie mam drugiej rybki y, z tym. Nie mam drugiej rybki, która by miała... Y, nie mam w ogóle drugiej rybki trzeciego poziomu, a nie opłaca się dawać rybki drugiego poziomu i trzeciego poziomu. E, przepraszam, nie tak. Drugiego poziomu i trzeciego poziomu, bo wtedy dostaniemy na pewno rybkę drugiego poziomu. To bez sensu, nie? No. To jest bez sensu. No i tak. Ciekawe, czy teraz na jakiejś misji mógłbym dać na przykład rybkę. Czwartego poziomu na pewno nie dam. No nie, no brakuje mi. Brakuje mi, brakuje. Szkoda, że nie można pożyczyć drugiej rybki od kumpli. Niestety drugiej rybki od kumpli nie można pożyczyć. I ewentualnie mógłbym zaryzykować, skrzyżować jeszcze dwie rybki drugiego poziomu i dostać rybkę trzeciego poziomu. Ale by było. Tu, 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 tu. Eee, drugi poziom, słabo. Słabo, słabo, słabo. Niestety, no i tak. Yy, teraz nawet chyba tutaj gorzej z misjami, bo jak tutaj dwie rybki drugiego poziomu potrzebuję. Nie, mam jeszcze dwie rybki drugiego poziomu. Dobrze. No. Szkoda, bo bym mógł zrobić jedną z tych, jedną z tych misji jeszcze, nie? Za stówę. No i tak, oczywiście mam mało monet. Yy, za bardzo kupować nie mogę. Yy, na początku miałem dużo tych monet, jak każdy na początku. I yy, można kupić za dziewięćset monet promocyjnie, zamiast tysiąc, za dziewięćset monet od razu zdobyć dziesięć ryb. W sklepie rybnym kupujemy same rybki pierwszego poziomu. Różne, za sto pięćdziesiąt i tylko pierwszego poziomu. A tutaj w loterii rybnej możemy wylosować nawet rybkę trzeciego poziomu, tylko losową, nie? I zobaczmy, co ja wylosuję. Pu, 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 pu. Pierwszy. Ale zdarzy się tutaj, że wylosuje się rybka trzeciego poziomu, nie? No. Dodatkowo akwarium ma ograniczoną pojemność. Pierwsze, yy, na początku mamy pojemność, yy, z tego co się orientuję, piętnaście chyba. Tak, piętnaście. Później powiększamy do dwudziestu za tysiąc talarów. Później do dwudziestu pięciu za dwa tysiące talarów. A w tej chwili ja mam możliwość powiększenia za pięć tysięcy talarów do pięciu, czyli do trzydziestu. I już więcej nie ma powiększeń, tak? No w sumie mogliby dodać za dukatę albo na, nie wiem, za dziesięć tysięcy talarów, ale maksymalne powiększenie to trzydzieści. Ja myślę, że i tak dwadzieścia pięć pojemność to dla mnie to, by, to jest, to jest maks, trzydzieści, trzydzieści to jest za dużo. Patrzcie, ja w tej chwili mam siedemnaście rybek i nie stać mi na kupowanie nowych, a każde krzyżowanie zmniejsza ich ilość, nie? Tych rybek, no. Dobra. I ostateczny temat, ta potrawa, tak? Do gotowania. Czyli przechodzę tutaj do tej kuchni i do ulubionych i tutaj u mnie przynajmniej w ulubionych na trzeciej stronie mam mleko kokosowe. Wystarczy po prostu przejść do zwykłej listy i tutaj wpisać mleko i mamy na drugiej pozycji mleko kokosowe. Ja to mam oczywiście w ulubionych. I warto zaopatrzyć się w więcej drzewek yy, palmy kokosowej. No bo trochę jednak jakbyśmy chci-, jak, jak chcemy produkować tego mleka kokosowego dla rybek, no to przydałoby się, żeby mieć więcej tych, tych kokosów, nie? Ja chyba sobie postawię, kurczę, więcej drzewek palmy kokosowej, no bo tak jak będę produkował to mleko kokosowe, no oczywiście wiadomo, yy, sadzić trzcinę cukrową, robić cukier, zwykły cukier, cukier maszynie oczywiście, produkować. No ja tu w tej chwili robię akurat y, cukier klonowy, bo cukru zwykłego mam dużo, nie? No. I produkować cukier, wiadomo, trzcina cukrowa i te palmy kokosowe. To tak, te drugie, druga i trzecia potrawa za sto, nie wiem co to jest, w ogóle nie mam pojęcia, nie, nie wiem czemu nie da się zobaczyć tego. No i w sumie to wszystko o tych rybkach, nie? Wiadomo, yy, energii na tych rybkach inaczej nie możemy odzyskać. Ta energia, którą tutaj mam zero, rybka jak ma zero energii, to nie może robić misji. I karmienie jej tutaj nic nie daje, tylko trzeba rybkę skrzyżować z inną rybką. Oczywiście jak rybkę trzeciego poziomu skrzyżuję z drugą rybką trzeciego poziomu, no to tracę te dwie rybki, ale chociaż zyskuję jedną rybkę trzeciego poziomu z pięć energii, a mam szansę, że dostanę też rybkę czwartego poziomu, nie? A krzyżując rybki drugiego poziomu, też jest szansa, że właśnie dostajemy rybki trzeciego poziomu.
I tak to się kręci. Właśnie tutaj też dostałem tę rybkę drugiego poziomu Dumbo, to też sobie nakarmię, bo później zapomnę. I trzy dni. Niestety rybka trzeciego poziomu za stówę trzeba karmić pięć dni, żeby była dorosła, nie? No. Trochę dużo. Yy, zwłaszcza, że no właśnie warto karmić właśnie za stówę, bo ona ma pięć energii, ale w zasadzie to tą energię może zużyć szybciej niż przez pięć dni, bo możemy rybkę dać przy, dwa razy do misji w ciągu dnia, nie nawet. Więc tak wiecie, nie do końca. I nie zawsze te wszystkie misje zrobimy, nie? Właśnie. Właśnie dają misję z rybkami czterogwiazdkowymi, a nie wiadomo, czy ktokolwiek ma rybki czterogwiazdkowe. No i dobrze. Jeszcze to nie wszystko, bo jeszcze są prezenty od y, kumpli. Tutaj oczywiście przelecę, podbieram y, prezenty kumpelskie, z którymi się wymieniam i aż dojdę do prezentu, y, który, o który mi chodzi. Tutaj, bo ja się wymieniam też y, z kumplami na, na takie prezenty zwyczajne. Tu nagrody z kumpelskiego drzewa. Tutaj z Mariolką te piłki. O. I tu właśnie jest ogłoszenie o pożyczaniu ryb. ryb. I każdy kumpel może pożyczyć rybkę. Twój kum... A tutaj akurat farma Zuzy pożyczyła ode mnie hał hał z mojego akwarium i za każde pożyczenie, nie dość, no oczywiście tysiąc monet to jest taka, taka, taka rekompensata skromna, ale fajne, że dostajemy zawsze pięć czystych biletów. Po odebraniu te czyste bilety od razu idą, o widać było, tu wpadło, nie? Od razu ląduje to do naszego paska yy, z czystymi biletami. I to jest tak jakby dodatkowy zastrzyk czystych biletów, za które możemy zdobywać niebieskie, między innymi niebieskie paczki yy, z tym. Yy, no, z niebieskiej, niebieskie paczki z, z czyszczenia szczotek na u kumpli czystymi biletami, bo to czystymi biletami się czyści. No i tutaj, o widzicie, znowu. Kumpel Lana pożyczył hał hał z twojego akwarium. Twój kumpel pożyczył... A, to zwierzaka akurat. Zwierzak to wiadomo. Zwierzak to się dostaje pięć zielonych żetonów. Rekompensata za przerwę techniczną. O, nawet nie wiedziałem, że była przerwa techniczna. Dziękuję za cierpliwość. Konserwacja serwera dobiegła końca. Prosimy, przyjmij ten prezent w ramach rekompensaty miłej gry. sześć mocy, pięćdziesiąt O P. Dobrze.
Tutaj kurde, akurat zwierzaki, bo mam dobre zwierzaczki, to też mi zwierzaczki yy, pożyczają, pieski, kotki nawet. No i więc czasami dużo, dużo, dużo kumpli pożyczy. Może później będą pożyczać jeszcze u mnie. I czasami tych czystych, tych czystych biletów można dużo dostać, nie? No. Dobra. No i oczywiście tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się przydał filmik akwarium. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pamiętajcie o polubieniu filmu, o zasubskrybowaniu kanału i więcej takich filmów na pewno będzie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa. Tur, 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 tu. Cześć!